Każdego ranka, gdy otwierasz oczy, otrzymujesz prezent, który jest bezcenny. 24 złote godziny. Nie zapłaciłaś za nie ani złotówki. Nie musiałaś o nie prosić. Nie musiałaś udowadniać, że na nie zasługujesz. One po prostu są. To jeden z nielicznych darów, który każdy z nas dostaje w równej ilości. Bez względu na to, kim jesteśmy, ile mamy pieniędzy, jakie mamy umiejętności, czy w jakim miejscu życia się znajdujemy. To 24 godziny, które możesz wypełnić czymkolwiek chcesz. Możesz je spędzić na pracy, nauce, zabawie, odpoczynku. Możesz je wykorzystać, aby zbliżyć się do swoich marzeń, albo pozwolić im przeciec przez palce. Nikt nie sprzeda ci ani jednej dodatkowej godziny, choćbyś miała najgrubszy portfel na świecie. Czas jest tym, co wyrównuje wszystkich ludzi na ziemi. Miliarder i ktoś, kto dopiero zaczyna życie od zera. Oboje mają ten sam limit. 1440 minut dziennie.
Pomyśl o tym w ten sposób.
Każdego ranka na twoje konto wpływa 86 400 sekund. To twój kapitał. Jeśli ich nie wykorzystasz, one znikną. Nie możesz ich odłożyć, nie możesz ich zatrzymać na czarną godzinę, nie możesz ich zamienić na kolejne dni. One po prostu odchodzą i nigdy już nie wrócą. I to jest największy paradoks życia, bo wiemy, że czas jest ograniczony, a mimo to często traktujemy go tak, jakbyśmy mieli go nieskończoną ilość. Mówimy sobie, zrobię to jutro, zacznę od poniedziałku, będę mieć jeszcze czas. A prawda jest taka, że nikt z nas nie wie, ile tych poranków jeszcze otrzyma. Wyobraź sobie, że ktoś daje ci każdego dnia 86 400 złotych. Jest jeden warunek. Musisz je wydać w całości w ciągu 24 godzin. Wszystko, czego nie wydasz, przepada. Brzmi ekscytująco, prawda? Już planujesz, na co byś to przeznaczyła. Zapewne wydałabyś każdą złotówkę do ostatniego grosza. A przecież dokładnie tak samo działa czas. Każdego dnia dostajesz go dokładnie tyle samo. Ale czy naprawdę go wydajesz świadomie? Czy raczej pozwalasz, by rozszedł się na małe, bezwartościowe rzeczy? Czasu nie da się pomnożyć, ale można pomnożyć jego wartość. Jedna godzina spędzona na scrollowaniu mediów społecznościowych i jedna godzina spędzona na nauce języka, rozmowie z bliską osobą czy rozwijaniu pasji to ten sam czas w liczbach, ale zupełnie inny w jakości. Ty decydujesz, który rodzaj godzin będzie wypełniał twoje dni.
Dlatego dziś chcę cię zapytać, co zrobisz z dzisiejszymi 24 godzinami? Czy poświęcisz je na coś, co przybliży cię do lepszego jutra? Czy pozwolisz, żeby prześlizgnęły się obok ciebie, niezauważone i niewykorzystane? Nie mówię, że każdy dzień musi być wypełniony po brzegi ciężką pracą. Czas na odpoczynek jest tak samo ważny jak czas na działanie. Ale odpoczynek to nie bezczynność. Odpoczynek ładuje baterię, po to, żebyś mogła później zrobić coś wartościowego. Problem pojawia się wtedy, gdy większość naszych godzin spędzamy w trybie nic nie robienia lub w trybie autopilota, bez refleksji, gdzie właściwie zmierzamy. Każdy dzień jest małym życiem, a twoje życie jest sumą tych małych dni. Jeśli chcesz mieć dobre życie, musisz zacząć od dobrego dnia, a dobry dzień nie bierze się z przypadku. On jest wynikiem twoich wyborów. Od tego, co zrobisz w pierwszej godzinie po przebudzeniu, po to, jak wykorzystasz ostatnią godzinę przed snem. Może dziś warto zastanowić się nad tym, ile czasu zabierają ci rzeczy, które wcale nie przybliżają cię do celu. Może zamiast kolejnego odcinka serialu możesz poświęcić godzinę na coś, co da ci satysfakcję na lata. Może zamiast odkładać ważny telefon, możesz wykonać go teraz. Może zamiast mówić od jutra, możesz zacząć dzisiaj. Bo dzisiejsze 24 godziny masz tylko raz w życiu. Kiedy się skończą, zostaną zastąpione przez kolejne, ale nigdy nie będą już te same. Jeśli je zmarnujesz, przepadną na zawsze. A jeśli je wykorzystasz, mogą stać się fundamentem czegoś, z czego będziesz dumna przez resztę życia. Nie czekaj na idealny moment, bo on nigdy nie nadejdzie. Idealny moment to teraz. Dzisiejsze godziny są twoim kapitałem, inwestuj je mądrze. Bo kiedyś nadejdzie dzień, w którym spojrzysz wstecz i zobaczysz, że to właśnie te małe, codzienne wybory zbudowały twoje życie. Jeśli ten film cię zainspirował, subskrybuj kanał. Zostaw łapkę w górę i udostępnij go komuś, komu może pomóc. To też dobry sposób na wykorzystanie swojego czasu.